Ty... Co? Nie! A, pomocy! Halo? Pomocy! Hej! Co jest grane? Tu przecież nie ma w Minecrafcie takiej rzeczy w ogóle! O co chodzi? O co chodzi? Ja się pytam! No przecież to zaraz... No cześć, jestem Zio, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Komendowego Pogotowia i zapraszam was wszystkich do oglądania. Słuchajcie, wybraliśmy teraz cztery kolejne fajne pytania, które będą przedstawiane w kolejnych fajnych, tym razem innych trochę komorach, bo jesteśmy na mapce, którą zrobił nam Kameleon T N T, dzięki wielkie Kameleon. Słuchajcie, jeśli chcecie podesłać mi własną mapkę do Komendowego Pogotowia, pamiętajcie, że możecie to zrobić i wysłać ją na y, e-mail kontakt kropka wcale nie zio małpa gmail kropka com. Pamiętajcie również o tym, żeby wbić na fanpage i na fan-, fanpage facebookowy, bo tam jest was zdecydowanie za mało, a tam pojawiają się zawsze informacje o tym, kiedy będzie na-, następny odcinek i kiedy jest już wrzucony ten odcinek. Także warto, warto, naprawdę warto tam zaglądać. Słuchajcie, i jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym przypomnieć. Jest dokument, w którym jest opisane dokładnie wszystko, co było jak dotąd w komendowym pogotowiu. Także zanim zadacie ko-, y, jakieś kolejne pytanie lub nie wiem, lub może pierwsze pytanie, spójrzcie do tego dokumentu. Link jest w opisie i też zapraszam, żeby tam zajrzeć. Przejdźmy zatem już do pierwszego pytania, czyli Julek nas zapytał, Zio, jak sprawdzić komendą, czy gracz spada? I słuchajcie, i ja tak zacząłem się zastanawiać. Z jednej strony moglibyśmy użyć do tego scoreboardu. Scoreboardem byśmy sprawdzali fall distance, bo jest coś takiego jak, e, fall one centimeter, co oznacza po prostu ile centymetrów spadł gracz. I wtedy w momencie spadania nam się włącza, e, włącza nam się ten scoreboard i on nam nalicza, ile centymetrów spadliśmy. E, przez, spadanie przez jeden blok to jest sto centymetrów, bo jeden blok ma jeden metr według Minecraftowego, e, Minecraftowej rzeczywistości. I co? Słuchajcie, uruchomimy sobie to, ten system. To jest system, który odpowiada za sprawdzanie, czy gracz, który jest najbliżej tego command blocka, znajduje się na ziemi. To jest śmieszna sprawa ogólnie, ale nie wszystkie jakby tagi, które tutaj się pojawiają, da się sprawdzać dla gracza. On ground jest jednym z tagów, które są naprawdę nieliczne. I w momencie, słuchajcie, teraz, kiedy ja podskoczę, widzimy, że gaśnie ten komparator, pojawia się na czacie, yy, że lecę. Czyli podskakuje, jest leci i stoi, jak z powrotem spadnę. W efekcie on sprawdza, jeśli jestem w powietrzu, wysyła sygnał redstone, wysyła sygnał redstone do command blocka, który powie nam, że stoję. Działa negacja na pochodnie. Pochodnia się zaświeci w momencie, kiedy ja będę leciał. Zaświeciła się i zadziałała na command block, w którym jest napisane leci. I w efekcie na czacie mamy stoi, kiedy stoję na ziemi i leci, kiedy lecę. Tak naprawdę. Ponadto tutaj zrobiłem sobie, y, coś, co będzie dawało mi... To, to jest trochę szybszy system, bo jak widzicie, on jest zlagowany. Ten system jest zależny od prędkości zapalenia się komparatora. W momencie, kiedy podskakuje, no komparator ma chwilę na reakcję swoją, a tutaj jest system, który będzie działał od razu, tak jakby. Czyli w momencie, kiedy ja będę znajdować się na ziemi, będę miał, y, jakby efekt, y, efekt speeda A w momencie, kiedy zeskoczę, speed się tam na chwilę wyłączył. Musiałbym to zrobić na ekwipunku, także zrobię to tak, że będę zeskoczę stąd i wyłączę ekwipunek. Patrzcie teraz. I speed zniknął. I dopiero kiedy znalazłem się z powrotem na ziemi, speed znów się pojawił. W efekcie moglibyśmy wysypywać tym command blockiem sobie jakiś komunikat na czacie, z tym, że trzeba było pamiętać, że wysypuje wtedy się dwadzieścia razy na sekundę. Dlatego ten mechanizm jest taki yy, prostszy i on wysyła nam jednorazową komendę. Dobra, wyłączmy sobie jedno, wyłączmy sobie drugie i przejdźmy do drugiego pytania, jakim jest zio, jak zrobić barierę, przez którą mogą przechodzić tylko moby? Proszę cię bardzo, no przecież to żaden problem. Słuchajcie, mamy tutaj tak, odpalmy naszą barierę. W tym miejscu jest bariera, nie przejdziemy przez nią. Nie jest to w dosłownym znaczeniu tego słowa bariera. Widzimy, owca przeszła. No ale my tu chcemy podejść, a tutaj pojawiają się cząsteczki i nie pozwalają nam, jakby, jakby odpychały nas cały czas do tyłu od tego miejsca. Nieważne jak szybko byśmy próbowali przeskoczyć, tutaj nawet na lodzie można było się zboostować dodatkowo, bo na lodzie da się szybciej skakać, ale i tak nie przejdziemy. No i co, jak to działa? Słuchajcie, to jest zrobione tak, że teleportuje wszystkich graczy z tego obszaru, tak jakby, którzy znajdą się w obszarze te, tego wejścia, w promieniu jednej kratki, o jedną kratkę do tyłu w tym kierunku dokładnie. Tutaj mamy zapisane, to jest dodatni Z pod F trzy, zobaczmy sobie, mamy facing positive Z dokładnie w tym miejscu. I w tą stronę chcemy tepnąć o, o jedną kratkę. Oczywiście z drugiej strony bariera nie zadziała, bo nie da się tego zrobić tak, żeby działało dwustronnie. No i będzie nas odpychało jakby w tą stronę, czyli będzie jakby nas wypluwało przez te drzwi z powrotem. Ale jak widzimy, owca nie ma żadnych problemów, żeby tak naprawdę się poruszać tutaj. Weźmy sobie jakiś dezintegrator owcy, najlepiej do ręki. Ojej, czekajcie, bo poleciałem niechcąco do tego, do drugiego pomieszczenia testowego. Kurczę blade, no i teraz znajdźcie. Nie moja mapa, nie, nie ja to budowałem, nie mam <laughs> pojęcia, jak się po tym poruszać. Ale Kameleon i tak odwalił niezłą, niezłą robotę, bo strasznie mi się podoba ta mapa tak naprawdę. Także mówię wam, zachęcam was do wysyłania mi takich rzeczy, można się pochwalić waszymi umiejętnościami budowania. Poza tym oszczędzicie mi też trochę roboty przy budowaniu czegoś takiego. No i co? I co to tak właściwie się dzieje? Teleportujemy, po czym wy, wy tutaj wyrzucamy sobie cząsteczki w tym miejscu. Ale Kubeusz zapytał nas, czy da się zrobić barierę, przez którą mogą przechodzić gracze, a moby już nie. Czyli jakby drugi wariant tego pytania, tylko że w drugą stronę. Oczywiście, że się da. Musimy tutaj o zmienić w tej komendzie tylko jedną rzecz. Z T P małpa A zmieniamy na T P małpa E i dodajemy tutaj type równa się yy, wykrzyknik player. Co to będzie oznaczało? Słuchajcie, wykrzyknik tutaj to jest negacja. Tak samo jak ogólnie w programowaniu wykrzyknik występuje w formie negowania jakiegoś argumentu yy, czy zmiennej. Tutaj mamy także typ wszyscy z wyjątkiem gracza będą teleportowani o jedną kratkę w tą stronę. W efekcie, jeśli postawię tutaj owcę, uderzę owcę, żeby poleciała, to owca jest odpychana jakby z tego miejsca. Kurczę, blade, no zaraz się wścieknę. No, <laughs> ale na przyszłość, jakby ktoś chciał zbudować, nie róbcie tych półpłytek, bo one są trochę upierdliwe. No i co? Owca się przeteleportowała, a ja już przeszedłem sobie bez problemu. Przepchnijmy owcę, no i owca znowu się przeteleportowała, tym razem już kolejna. Zdezintegrujmy nasze owce, bo nie są nam tutaj potrzebne do niczego. Usuńmy sobie te rzeczy.
I miecz również. I przejdźmy do kolejnego pytania. Timon zapytał nas, jak zrobić tą skrzynię plującą itemami. Poza tym nie tylko Timon, ale też wiele, wiele innych osób również o to pytało. Jak widzimy. Słuchajcie, to jest taki trochę trik filmowy, nie żeby coś, bo y, o ile przy samym otwarciu skrzyni, jak widzimy, ona nie zaczęła pluć y, przedmiotami, <laughs> to było zastosowany bardzo fajny trik, y, mianowicie Agnieszka tutaj gdzieś leciała, była na niewidzialności chyba, jeśli dobrze pamiętam, była na niewidzialności, po prostu otworzyła skrzynię i my scoreboardem sprawdziliśmy, że jak się otworzy skrzynię, to wtedy się uruchamia mechanizm, który zaczyna robić co? Zaczyna pluć przedmiotami. I jak widzimy, tutaj pluje przedmiotami. Ale to jest za mało. Nie możemy zrobić tak, żeby po prostu te przedmioty się wypluwały. No nie, i nie wytłumaczyłem wam, o co w tym chodzi. Słuchajcie, <laughs> o co w tym chodzi? Przywołujemy przedmioty z bardzo dużą częstotliwością właśnie w miejscu skrzyni. Z tym, że jeśli przywołujemy przedmiot w miejscu jakiegoś bloku, to ten blok najprawdopodobniej będzie wyrzucać ten przedmiot do góry. A my tego nie chcemy. No i tutaj przywołujemy sobie tu cobblestone count jeden i jeszcze dla fajnego efektu dajemy PickupDelay na najwyższy, jaki się da. W efekcie te przedmioty się nie stakują i fajną fontannę mamy, wtedy mamy taki fajny efekt, że te przedmioty lecą pojedynczo. A jakby nie było tego PickupDelay, to one by się stakowały i to by się glitchowało. No i w efekcie mamy tutaj jakąś taką śmieszną kolumnę z bloków cobblestone. Wow, w ogóle swoją drogą niesamowicie to wygląda, nie rozkminiałem tego pod tym względem. Ale my nie chcemy, nie chcemy, żeby to się stakowało, chcemy właśnie, żeby to było, każdy blok był odrębnie. No i co? Usuniemy sobie. Tutaj mamy kill małpa e-type item i zabija nam to wszystkie przedmioty tu w promieniu ośmiu kratek od tego bloku. Nie chcemy, żeby to leciało do góry. Chcemy, żeby to leciało do przodu. Nie? Otwieramy skrzynkę, skrzynka nam robi a i lecą te przedmioty do tego, do przodu. No i co? I w efekcie musimy dodać jeszcze jeden data tag, jakim będzie motion. No i data tagiem, w data tagu motion musimy w jakiejś osi nadać temu prędkość. Nadajemy mu prędkość w osi X ujemnej. W tą stronę. Negative X. Mamy tutaj facing towards negative X, dokładnie po angielsku. No i co? I teraz uruchamiamy to i zaczyna się zabawa. I mamy skrzynię plującą przedmiotami. No tutaj jeszcze dla efektu można było najlepiej po prostu otworzyć tą skrzynię, wziąć sobie drugą osobę, która nam to otworzy i zobaczymy, jak te przedmioty wylatują w tą stronę. Oczywiście nie możemy tego za długo robić i najlepiej mieć tutaj system, który będzie nam automatycznie zabijał te przedmioty. Dlaczego? Bo te przedmioty, im więcej ich będzie, tym bardziej będą nam lagowały. Ja już czuję w tym momencie odrobinę spadków w F P S-ach i pewnie jak włączę jeszcze na chwilę, no widzę, jak stopniowo zaczynają mi spadać klatki. Już mam czterdzieści, przed chwilą było pięćdziesiąt, już jest trzydzieści osiem i tak dalej. Także słuchajcie, nie przesadźcie z tym, nie przesadźcie z tym i zróbcie sobie system, który będzie wam to usuwał. Usunąłem, od razu jest z powrotem sześćdziesiąt F P S-ów, także wszystko <laughs> już działa poprawnie. Także tak to było wykonane, to był dokładnie trik filmowy, to nie była żadna jakaś magiczna skrzynia, która wypluwa nam przedmioty tak naprawdę, nie? No i było zrobione po prostu pętla z różnymi, z różnymi przedmiotami i różne przedmioty wypluwaliśmy dokładnie w takim samym sposobem, jak tutaj jest napisane. Komenda będzie dostępna w opisie i również cała mapka będzie też dostępna do pobrania. Link znajduje się również w opisie. Przejdźmy do ostatniej rzeczy, o jaką zapytał nas Erdzio i wcześniej też widziałem parę jeszcze takich komentarzy. Zio, czy da się zrobić ruchome piaski?
Hmm. Myślę, że tak. I wy myślę, że również tak myślicie po miniaturce i tytule tego <laughs> oto filmu. No i co? I przejdźmy może do tego. Mam tutaj już włączony ten mechanizm. Nie wiem, dlaczego zostawiłem go włączonego, aczkolwiek wygląda to całkiem legit. Chyba mogę przejść po tym piasku. Tak mi się wydaje. Jak myślicie? Napiszcie mi w komentarzu, czy mogę <laughs> przejść po tym piasku. Bo mi się wydaje, że chyba nie mogę. O nie! Słuchajcie, zaczęło mnie wciągać i wciąga mnie i rzeczywiście fajnie wygląda. Fajnie wygląda, bo wciąga i rzeczywiście wygląda, jakby gracz naprawdę zaczynał tonąć w tym piasku. Nie mogę się ruszyć, coraz głębiej i coraz głębiej zaczynam wpadać w ten oto piasek. Już zostaje <laughs> moja sama głowa tak naprawdę w tym momencie. O nie! O nie! I utonąłem w piasku. Słuchajcie, ale to nie jest tak naprawdę piasek. To jest pajęczyna. To jest pajęczyna. W środku jest pajęczyna. Wyłączmy ten mechanizm. W środku mamy pajęczynę, która tak naprawdę powoduje to, że spadamy powoli. Wygląda to fajnie, wygląda to efektownie. I co? I poza tym, że mamy tutaj pajęczynę, musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Tutaj o, to są dwa najważniejsze command bloki, bo to są command bloki, które pojawiają nam armor stand, którego pasażerem jest piasek, ale ten piasek nie ma ustawionego czasu życia, w efekcie on się pojawia i znika, pojawia i znika z bardzo dużą częstotliwością. No i mamy tutaj to przywołanie armor standu dokładnie w tym miejscu, z tym, że z wysokością musiałem troszkę powalczyć i to musiała być wysokość coś pokroju kropka pięćdziesiąt dwa w ogóle. Nie wiem, dlaczego aż taka dziwna wartość, bo normalnie jak przywołamy ten armor stand, słuchajcie, pokażę wam, przywołamy go na e, całkowitej jakby wartości, to widzimy, że ten piasek o tutaj o jest wbity prawie do połowy e, tego bloku, nie? Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, tak, nawet dokładnie do połowy. Nieco niżej niż połowa tego bloku się znajduje w tym momencie piasek, ale my nie chcemy tego zrobić nieco niżej niż połowa, my chcemy to podwyższyć. Także tak metodą podwyższania zrobiłem najpierw kropka pięć, no ale widzimy, że dalej jest tutaj e, nierówno. Dlatego dodałem jeszcze tam e, najpierw jeden, ale dalej było nierówno, było widać wystającą pajęczynę przez to. No i w efekcie dodałem na sam koniec dwa i dotarliśmy do takiego etapu, że blok jest niemalże na równi z blokiem, który jest sąsiadujący obok. To nie jest fizyczny blok, słuchajcie, to jest falling sand. To jest falling sand, który jak przywołujemy, to normalnie on się będzie zachowywał jak piasek. Przywołamy go tutaj, on będzie spadać i tyle. Bo falling sand jest bytem. Falling sand jest bytem, falling sand nie jest blokiem. On staje się blokiem dopiero w momencie, kiedy dotknie tak naprawdę ziemi. W efekcie one są tutaj jako pasażerowie armor standów ustawieni. Ustawione, falling sandy, spadające piaski, ustawione są, tak. I co? I one się pojawiają i znikają, pojawiają i znikają. I jako że to jest e, zrobiony e, jakby loop, który się powtarza dwadzieścia razy na pętla, która powtarza się dwadzieścia razy na sekundę, to się najpierw zabija, później się pojawia. Zabija, pojawia się kolejne, zabija, pojawia się kolejne. I cały czas w tym miejscu pojawia się kolejne i pojawia się z taką częstotliwością, że my nie widzimy e, żadnej jakby tutaj wzmianki nawet tego, że tak naprawdę te armor standy się pojawiają w tym miejscu. No jedyny mankament drobny jest taki, że w momencie, kiedy od boku byśmy chcieli na to spojrzeć, to zobaczymy coś takiego.
Dałoby się zwalczyć to prawdopodobnie tagiem no gravity. Trzeba było pokombinować, ale to już zostawiam dla was i jak ktoś wymyśli, jak to zrobić, żeby to wyglądało tak fajnie, niech napisze w komentarzu swój pomysł na tą komendę. I co? Przejdźmy może już do ostatniej waszej ulubionej rzeczy, na którą zawsze wszyscy, ale to zawsze wszyscy bardzo czekają, czyli szybciochem lecimy!
Zio, jak zrobić kamienny miecz y, był niezniszczalny na zawsze?
Kamienny miecz był niezni-, żeby był...
Żeby, żeby.
Dobra, okej.
<laughs>
Słuchajcie, dajemy sobie miecz taki za pomocą komendy give. To jest give ziomalus Minecraft stone podłoga sword, czyli miecz, jeden, czyli ilość, zero, czyli damage i w data tagu zapisujemy unbreakable dwukropek jeden b. Komenda oczywiście jest w opisie. Możecie sobie ją skopiować. Mamy tutaj napisane przy pełnym tym opisie tego miecza Unbreakable na niebiesko. I to właśnie oznacza, że ten miecz jest niezniszczalny i nieważne jak długo będziemy nim bili, on nigdy nie będzie miał tutaj paska yy, zniszczalności, paska damage'u pod spodem. Lecimy dalej.
Zio, czy jest testfor na kucanie?
Nie, nie ma takiego testfora, nie ma testfora na kucanie, nie da się tego sprawdzać, da się to sprawdzać jedynie za pomocą scoreboarda. Sneak one centimeter to jest, ale nie da się sprawdzić wtedy tego, czy gracz stoi w jednym miejscu. On musiałby się na tym shifcie tak jakby przesuwać. Dalej.
Zio, jak ustawić, żeby villagerowi dać własne itemki?
To możecie zobaczyć sobie w filmie pod tytułem Nic mi nie sprzedał, macie teraz go w karcie. I to by było w sumie dzisiaj na tyle. Dzięki wam za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, że macie wszystkie pytania rozpisane w dokumencie, do którego link jest oczywiście w opisie. Poza tym, jeśli chcecie więcej filmów na moim kanale, zasubskrybujcie go w tym momencie, macie pod spodem fajny czerwony przycisk, a jak to ostatnio widziałem u jakiegoś youtubera, skoro czerwony jest szkodliwy dla oczu, kliknij go, żeby stał się biały i już będzie wszystko lepiej. Poza tym, jak go klikniesz, pamiętaj o tym, że obok jest dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów, ani no, żadnych livestreamów, które będą się odbywały na tym kanale. Także ja się z wami żegnam, dzięki wszystkim za oglądanie i cześć!